Siśku! No ci! O, jak mi przywitał konik! No jaka ty kochana jesteś! Cześć, słonko! Aha, ja już widzę to. Aha, świetnie. Hakumiu. Gdzieś ty leżała? No cześć, aby... No, super. Brak pytań, brak pytań, Hakumiu. Brak pytań. No pewnie, że drapciamy, drapciamy. Drapciamy, drapciamy. No to widzicie ten piękny początek. Zawsze jak przyjeżdżam, to Hakuś do mnie rży. I, i widzicie. I nie rży dlatego, że jest sama, bo widzicie, obok jest Ontario. Ona po prostu, ona po prostu tak mnie kocha, że, że rży na mój widok, jak mnie widzi. I ja jestem przeszczęśliwa. Przeszczęśliwa z tego powodu. Niewiele osób może się tym pochwalić, że przychodzi do stajni i koń na przykład rży na jego widok. No chyba że ma żarcie, to wtedy tak, ale ja widzicie, ja nie mam żarcia. Zawsze przyjeżdżam i Hakuś rży. No i to jest, to jest naprawdę prze, przekochane. A dzisiaj zostańcie ze mną do końca. Ten piękny, słoneczny dzień. Już coraz cieplej się na szczęście robi. A jeszcze powiem, jakby ktoś chciał obornik zabrać, to zapraszam. Możecie przyjechać tu ciężarówką i to yy, wywieźć w pizdu daleko. Yy, my tego nie potrzebujemy. Tu jeszcze będziemy musieli coś zrobić, bo to jest tragedia jakaś. Ostatnio tutaj pani się yy, z huwelera zakopała busem i musieliśmy wyciągać. No ale to nieważne, taka historia. No, no i ten. A dzisiaj zobaczycie yy, w sumie mój dzień w stajni. Jakie mam obowiązki w stajni przydomowej i co będziemy dzisiaj robić. Oczywiście widzę, że dawno, dawno, niedawno leżała Hakuś, bo to jeszcze świeże, świeża zbrodnia, świeża zbrodnia Hakumiu. I co tak żywa, i co tak żywa. Zaraz zobaczymy, jak poradzi sobie y, odżywka z Ekus, która była nałożona trzy cztery dni temu. I zobaczymy, jak się rozczesze, bo ponoć na dwa tygodnie daje efekt. Super, daj oko. Śpioszku. Super. Drapciamy, drapciamy, drapciamy. Drapcianie zawsze się odbywa w każdym momencie e, dnia. Dobra. Pierwsze co, to ja bym może zaczęła od zbierania kup w wiacie. Tak jest. E, nie zawsze ja to robię. E, często to robi Simonka, po prostu jej się tak podoba. O kurcze, haki, haki. E, trzeba zamknąć, bo tutaj Hakumiu to jest agent specjalny do takich zadań. I ona potrafi wejść w te, do tego blaszaka i się wcale nie boi. Prawda? Ale do przyczepy jak koń ma wejść, no. <laughs> Chociaż przyczepą jecha, jeździła już tyle razy.
I ma tyle wspomnień. Pewnie złych, bo zawsze sama jechała w przyczepie. Jakby z Ontkiem jechała, no to by co innego było. Dobra. No i tak, tutaj zbieramy kupy. Haki, gdzie ty wędrujesz, co? Słuchaj. Aha. No nie, po tych kupach. Pokaż, czy to się kameruje. Kameruje się. Ty chciałaś mi pomóc, tak, Słonko? Chciałaś mi pomóc? No. Jednym z obowiązków jest właśnie to, że sprzątamy kupy codziennie. Codziennie tutaj sprzątamy. I zobaczcie, ile tu jest nasrany. No jeszcze pierni na mnie. Super, Haki. Nie wiem, czy chcecie widzieć, jak ja tutaj te gówna sprzątam. Dlatego wam tylko pokażę tak o. Oczywiście to wszystko będzie sprzątnięte tutaj stąd. Koniu, śpisz? Nie, to są kupy. No i cyk, wywalamy tutaj przez to. Tą wannę trzeba usunąć, bo kupiliśmy już kastry. Ta wanna zepsuta. Staram się to zrzucać tam najbardziej, bo tutaj taka kupa powstała. Na pewno to będzie zabierane, bo ja tutaj nie będę wąchać tego w lato, jak będzie trzydzieści stopni. Prawda? A i tak konie, konie będą na pastwisku na pewno, więc tutaj będzie, e, będziemy coś działać, żeby nie było takiego błota. Prawda, Haki? O, łóżko zaswędziało mojego konika. Ojejciu. Tak, chodź, ja cię podrapię, chodź. No daj. Tak, tak. Tutaj, tu cię swędzi? Czy w środku? Pokaż. No ja cię podrapię. Super. O, akurat Simonka jedzie, to widzicie. No. E, kolejnym z obowiązków. Ja tutaj posprzątam razem z Simonką. Oczywiście, żebyście nie musieli tego oglądać. Kupy. Razem z Simonką. Dobra. Kolejnych obowiązków naszych jest nalewanie koniom wody świeżej. No, jeszcze mają, ale my dopełniamy zawsze do pełna obie kastry. Elo.
Jezus Maria, ta komień patrzcie narobiła.
No ja nie wiem, ja przyjeżdżałam na...
Ona tak wyglądała? Ona się nigdzie nie tarzała? W sensie ty jej nie kazałaś się kłaść?
Co? No nie, no ja przyjechałam i ona pewnie skądś wstała. I to całkiem niedawno, nie? <laughs> Ale tylko z tej strony, nie? Tam z drugiej nie ma nic. To ona na pewno się położyła po prostu. Halo, leć woda. Co jest? No. Dobra, cyk.
Super. Ten śpi zawsze, o. Tutaj widzimy pomnik. Pomnik Ontario.
Nie nagrywa.
Co, nagrywam cały czas. Sio pakuje. Tak. No świetnie. I znowu żeś tutaj. Aha. No zaraz zobaczymy. Zaraz ci to rozczeszę. No żarciu. Super. No jak widzicie, ja Kumiła tak przywiązuję do tego słupa na fajne wodze. Jak to się mocno ściśnie, to nie ma szans. O, widzicie? Żeby jej się to zacisnęło na szyi, a tak, tak pociągnie, to to się zaciska. No, ee, zaciska. Właśnie nie zaciska. I ja sobie ją tak daję, żeby tutaj móc jeszcze główkę rozczesać, a osiołek śpi. Zobaczcie, o, o. Drapciami. Matka, ja tutaj jestem. Tutaj jest fajnie. Tutaj jest bardzo fajnie. A uszka też? No uszka też. Tylko się do gówna schyliła. Nie jest źle, wam powiem. Jeszcze i tak przytrzymam, żeby jej nie wyrywać tej grzywy. A Kumił, proszę, co byś chciała? pięć złotych nie mam. A, gadaj z Pakumiem. Chodź, ja cię wyczeszę, Pakumiu. Nie. Nie będziesz mnie czesać, ja jestem Mustangiem z Dzikiej Doliny. Ja będę mieć taką grzywę. I mnie to nie interesuje, matka. A tutaj tak się odwróciłaś, żeby mi pomóc, tak? No dziękuję. Dziękuję bardzo. Jesteś hojna. No. Tutaj cyk. No ja się nie mogę doczekać, aż będę mogła cię umyć. No. No aż będę cię mogła umyć. No tak. Mówię ci. No co byś chciała, co byś chciała? Co byś chciała, suko? A Kumi ma dzisiaj dzień przytulania. Tak? Dzień przytulania? Także super. To dam. Chociaż wam nie pokazywałam, jak nakładam odżywkę. Ale wcześniej, czy tam wczoraj, czy przedwczoraj nakładam. I tak wygląda ogonek. Superancko. I co, będziesz ziewać jednak, co? Czy nie? Będziesz spać? Aki? Przecież wiecznie niewyspany koń. No i teraz, proszę Państwa, oczywiście co? Ulubiona część każdego koniarza, czyli wiosna i lnienie koni. Cudownie. A Kamada teraz po prostu całą sierść naraz rzuca. I zobaczcie, ile tej sierści z jednego miejsca. O, ja teraz wam pokazuję, ile z jednego miejsca leci, nie? Najgorzej to chyba z zadu, zaraz zobaczymy. O, masakra. Musiałabym tak z dwie godziny tutaj.
Super. Ty kłaku. Wyglądasz, jakby ktoś cię tutaj ze skóry obdarł, nie? Jak lis by przyszedł. Co to? A mnie zastanawia, czy to jest brudne? Czy jej normalnie tutaj... Yy... No czekaj, nie czep się. Czy ona ma tutaj karę włosy? Jak się okaże, że ona tutaj na pysku będzie kara, to ja będę w szoku w ogóle. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale widzicie takie tutaj kare włosy? Masakra, nie wiem, o co chodzi. Totalnie nie wiem, o co chodzi. Nigdy tak nie miała. No ale wiecie, koń przez całe życie się zmienia. Z tej strony też ma. No ciekawe, ciekawe, jestem ciekawa. Czy to zejdzie? Czy nie? No super koń. Bo jak będziesz miała kary łeb koniu, to będziesz bardzo dziwnie wyglądać. No. O kurde, z tej strony jeszcze gorzej. Nie, tu będę musiała ci umyć. Tu masz normalnie piach z, z błotem. O, mamy podest, bardzo fajnie. A tutaj też w ogóle, co jest od wewnątrz, ma kare włosy. Co jest grane? Stachumił! Czemu ty mi maść zmieniasz? Może ty masz być kara, a ja o tym nic nie wiem. Co? Hachumił. Naprawdę, ty mnie nie denerwuj. Ty musisz być gniada. Ja wolę gniadę konia. Nie przemieniaj się. Okej, jak widzicie, tutaj Hakusi nie wyczesałam, bo to mokre z piasku. Tak jak mówiłam, to przemyję, ale po treningu naszym. Tak, koniu, po treningu. Bup, bup. No twój piękny halterek żółty. Zobacz. Dobra, my sobie pochodzimy na razie. Chodź, chodź, wstępem. A ja wam co nieco opowiem. Wyświetlę wam teraz filmik. No już nie pamiętam, to było urodziny Hakamady, czy tam moje. Yy, spróbowałam sobie wsiąść na Hakamadę. No, dawaj. Chodź, chodź, chodź. Nie bój się. No, super. Good. Tak jest.
Okej, jak widzieliście, Hakuś jest przekochana. I teraz pełno pytań będzie, kiedy będę na niej jeździć, bla bla bla. To uprzedzam wasze pytania i odpowiem od razu głośno, wyraźnie i proszę już nie zadawać tych pytań, kiedy będę jeździć na Hakamadzie i w ogóle. Wam teraz wszystko powiem, co i jak, co planuję. Jak wiecie, Hakamada skończyła trzy lata. To znaczy, że już powoli mogę ją przyzwyczajać do mojego ciężaru na grzbiecie. Ja nie jestem za tym, żeby wcześnie konia zajeżdżać. I to nie będzie takie zajeżdżanie, no super koń, to nie będzie zajeżdżanie takie w miesiąc i koń już będzie galopował. Nie, nie, nie. Tak to nie ma szans. Galopy dopiero planuję na przyszły rok na Hakamadzie. Kłusy, jak się uda, może pod koniec tego roku. E, stęp nie mam pojęcia, zależy wszystko od Hakamady w sumie. Na początek chcę jej właśnie, chcę ją właśnie nauczyć na podstawowe sygnały reagować. I to wszystko, co umie z ziemi, czy na przykład zatrzymanie. Będziemy ćwiczyć z siodła, będziemy ćwiczyć skręcanie, ustępowanie od łydki i takie podstawowe różne. A to jej krzywdy na pewno nie zrobi takich pięć, pięciominutowych ćwiczeń co tydzień. Może, może trochę rzadziej, bo chcę właśnie, żeby psychicznie i fizycznie była na to gotowa, a nie, że hej, ja wsiadam i od razu galop. Mam nadzieję, że rozwiałam wasze wszystkie wątki i już wiecie, kiedy będę na nią siadać i jak i co, dlaczego. No. A dzisiaj sobie poćwiczymy, jak mówiłam, ustępowania i próbę dzielności nawet mamy tutaj na kałuża się zrobiła.
No, super. A, taki nie ma problemu, żeby na kałużę. Na kałużę wejść? Do kałuży? Okej. Super. Mamy marcheweczki. Będziecie to wszystko widzieć z mojej perspektywy, tak, tak jakbyście to wy trenowali z Hakamadą. O, uznałam, że tak będzie fajnie. A nie mam tak statywu i taki kadr będzie się co chwilę zmieniał. Super haki. Dobra. Byp. Nie, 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 oddal się. Ćwiczyłam ostatnio na ogłowiu. Prrt. Uwaga. Super, brawo! I nawet udało ci się yy, przed nimi nogami nie chodzić. No, zrób smajla jeszcze. Dobry koń. Bardzo fajnie. I to, się, to jest ćwiczenie tak jakby, yy, które można przekładać potem z siodła. Jak koń oczywiście umie. O, o, widzicie? Potem jak będę przykładać tutaj łydkę, to Hakamada powinna reagować tak samo. Oczywiście wszystko w swoim czasie, spokojnie. Tak. Sztuczki z siodła też będziemy ćwiczyć. Uwaga, teraz w tą stronę, ale dopiero jak ja tam rękę położę. Bo moja ręka to jest łydka. W tymże przypadku. Nie. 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 Stój! Okej. Tutaj była beczka, to jej wybaczymy. Ale super. Na razie nie każę jej całego koła robić. Tylko widzicie tak czterdzieści sto osiemdziesiąt stopni, żeby się obróciła zadem. Yy, czy umie przodem? Przodem nie za bardzo umie. Jak widzicie, zad zostaje. Znaczy zad idzie z przodem. Nie, ona, ona jest... Dobra jesteś. Prrt. O, teraz fajnie. O, super. Prrt. Mamy beczkę. Super. Good. Mamy beczkę, to spróbujemy z beczką. Nie, nie, nie. Tak? Sam, sam przód. Sam przód, tak, super. Sam przód, sam przód. Tak jest. Świetnie, przód. Tak. No i super jej wyszło. Super ci wyszło, jak na ciebie. To bardzo fajnie ci wyszło. Tyłu? Do tyłu? Tak, pięknie. Super. To też można właśnie przełożyć z siodła potem, jak koń będzie się cofał. O, super, tak jest. I te słupy nie bez powodu są tutaj na tych miejscach, gdzie są. Ja, ja się wybiję. No. Tak, super. Brawo. Teraz zrobimy z, z większej odległości. No, do tyłu. Do tyłu. Do tyłu.
Do tyłu. Tak, super! Brawo! Super. Do tyłu. Do tyłu. No. Tak jest, dobrze. Chociaż krok, chociaż krok do tyłu, żebyś wiedziała, że to znaczy do tyłu, wiesz? Uwaga. Tak. Nie, nie, nie. Super. O! No pierwszy raz w życiu, tak daleko ode mnie. Ale znowu podstawiła do przodu. I do tyłu. Super. Super. Każdy krok do tyłu trzeba nagrodzić powoli. Super. Zrób smajla za to. Takie ładnego. No super. Super koń. No to teraz możemy wydrapciać konia. Możemy teraz wydrapciać konia. Bardzo fajnie. Widzicie, nauka takiego ćwiczenia zajmuje, o, myślę, że na pewno z pół godziny. Ale nie ma co męczyć konia jednym i tym samym, tak? Chwilę poczekamy, niech zapamięta, bo koń e, przemyśla tylko podczas treningu. O, widzicie, jak tak mieli, to myśli. A jak już jest na pastwisku, na pewno nie myśli o tym, co tutaj robiła. Super koń. Ziewać. Nie będę ziewać i koniec. Nie będę matka ziewać. O, nie położy się. No super, tak? I ty już wiesz, że zakończamy trening, tak? Jak ziewasz, dobrze. Niech będzie. Nie będzie akumu. Nie. Widzicie, będzie się, będzie ziewać. A Kamada dzisiaj ma dzień ziewania, a nie dzień kładzenia się. Ale super, to jest bardzo fajny widok. Tam sąsiedzi oczywiście przyjechali. Super. Proszę, buraka. No czekamy na myjkę, czekamy. No. A ty już musisz trawę. Tak, no. Już musisz trawę tam brać. No i przy okazji jeszcze oczywiście chłodzimy nóżki po treningu. Chociaż nic takiego nie robiła dzisiaj.
Tak jeszcze wam powiem na szybko, że dzisiaj widzieliście dzień Hakamady, gdzie trenujemy na lonżowniku, bo Hakuś ma taki grafik ustawiony przeze mnie, że raz idziemy na spacer, a raz trenujemy cokolwiek innego, żeby po prostu się nie nudziła. A teraz oczywiście standardowo robimy jedzonko. Dzisiaj oczywiście sąsiad kosić będzie.
Nie dla ciebie. Przestań. Przestań tą szpitą. No tak, masz tak dobrze. Teraz mam
Ujejciu! Jak konik cię głodny jeść. Chodź z tej strony. O, chyba już wie. I trzym. Git? Super. Już możemy cię odwiązać. Proszę. Idź sobie tam ładnie, no. I super. No i jedz, i jedz ładnie. Tylko nie rozwal. Koniec dnia. Na trawę. Żeby powoli stopniowo konie przyzwyczajać do trawy z przerzucenia na siano. Chociaż one mają dostęp dwadzieścia cztery na H do, do pastwiska, więc same się tak jakby przyzwyczajają. Nie trzeba z nimi chodzić na spacery. Ale na przykład jak już koń stoi w boksie, no to jak najbardziej to jest wskazane. Jak widać, jeszcze ta trawa jest z zeszłego roku, gdzieniegdzie. I właśnie i tak, i tak widzicie, Hakamada yy, je tylko to zielone, <laughs> tą zieloną trawę. O, proszę, jak omija. Specjalnie omija. Nie, ja nie jem tej suchej. Suchą mam na co dzień, tak? Zobaczymy dzisiaj, y, ogólnie w tym roku chcemy z Simonką zrobić eksperyment i zostawić koniom siano dwadzieścia cztery na H, więc zawsze będą miały belę pod wiatą i zobaczymy, i zobaczymy taki, taki chów koni. Oczywiście wolno wybiegowo nadal i nadal będą mieć trawę na pastwisku, ale co będą woleli, woleć, co będą, co sobie wybiorą, to już właśnie zobaczymy.
Bo ogólnie konie powinny mieć dostęp dwadzieścia cztery H na dobę siano. I teraz y, może coś to pomoże, coś da. Hakuś, mam nadzieję, przytyje. Tak, Haki. No, masz trzydzieści kilo niedowagi, aż trzydzieści, to jest dużo. No, musisz troszkę przytyć, słonko. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!